Cześć kochani! Dzisiaj słuchajcie, jak nigdy ja witam Was taką potrawką, taką zupą, dosyć gęstą zupą. Zobaczcie, z taką dużą ilością po prostu e, zawartości różnych pyszności do gryzienia. E, I słuchajcie, jest to zupa indyjska, która nazywa się Tarka Dal Zup. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, e, natomiast no, <laughs> nie jestem mm, specjalistką od tego języka, w związku z tym mówię tak, jak potrafię. Moi drodzy, zupa jest po prostu przepyszna. Pyszna zupa z odrobiną curry, pachnąca Indiami, z dużą zawartością ciecierzycy pospolitej oraz ciecierzycy łuskanej. Ja akurat, słuchajcie, tą zupę kupiłam gotową we Frisco. To taka informacja dla osób tutaj z Mazowieckiego, z Warszawy. Jest to zupa, słuchajcie, w stu procentach roślinna, w stu procentach wegańska. Bardzo fajny pomysł, ponieważ no, w łatwy sposób możemy ją przewieźć sobie do biura, czy gdziekolwiek potrzebujemy i jest ona gotowa do zjedzenia. Ja do tej zupy, słuchajcie, dodałam tylko sobie dwa pomidorki i odrobinę surowego szpinaku, który tutaj widzicie. Zupa jest naprawdę przepyszna. Ja ją sobie trochę dosoliłam, ponieważ ja lubię generalnie słone rzeczy, natomiast jest po prostu rewelacyjna, ponieważ takie dosyć chłodne dni jak dzisiaj jest rozgrzewająca i naprawdę nie jednej osobie zabezpieczy po prostu apetyt na coś ciepłego, rozgrzewającego, a jednocześnie bardzo sytego. Jeżeli, słuchajcie, tą zupę można też dostać w internecie, w różnych sklepach, takich, które sprzedają rzeczy spożywcze. Jest to zupa, słuchajcie, wyprodukowana przez firmę Mark and Spencer. Tutaj właśnie jest to logo M and S. I naprawdę możecie tą zupę dostać online. No, stacjonarnie jej nie widziałam, tak jak mówię, ja ją kupiłam we Frisco. Natomiast słuchajcie, ta zupa to jest zupa, którą możecie też zrobić sami w domu. W internecie jest mnóstwo przepisów właśnie na taką pyszną zupę, potrawkę wegańską. Jeżeli lubicie takie właśnie gęste potrawki, troszeczkę w stylu zupy, oczywiście to, czy to będzie bardziej zupa, czy potrawka, zależy od tego, ile dodacie po prostu wody. Natomiast to, co jest istotne, zobaczcie, można zjeść przepyszną potrawę w formie zupy w stu procentach wegańską. Mało tego, można w łatwy sposób ją przywieźć do biura i po prostu nie ma w tym momencie problemu z tym, żeby zjeść coś wegańskiego i po prostu odżywczego. A powiem Wam, ciecierzyca jest bardzo zdrowa. Doktor Dąbrowska bardzo poleca ciecierzycę właśnie przy takim żywym, zdrowym, komórkowym odżywianiu, pomimo tego, że jest ona gotowana. Natomiast no, oczywiście zdajemy sobie sprawę, że żadnych kasz, fasoli i tego typu produktów nie jesteśmy w stanie jeść niegotowanych, natomiast one również są dla nas bardzo korzystne i potrzebne. Tylko istotne jest to, żeby po prostu robić je w jak najprostszej formie, czyli właśnie tak jak tutaj do tej zupy po prostu ugotować ciecierzycę <clears throat> Zrobić odpowiedni e, wywar, no i mamy gotową zupę. Albo tak jak mówię, kupić zupę już przygotowaną. Taki pomysł, słuchajcie, na lunch, taki pomysł na obiad. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie dodała czegoś surowego e, do tego obiadku, do tego lunchu. Dzisiaj u mnie, słuchajcie, e, à la carte ananas <laughs> obrany, świeży, pyszny, odżywczy, no i nawadniający nas, nasz organizm. Ściskam Was mocno, trzymajcie się ciepło, dawajcie lajka, subskrybujcie, bo jest mi wtedy bardzo miło i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!